Jako że 4 marca każdego roku PlayStation 2 obchodzi swoją rocznicę, przynajmniej w Japonii, to w tym oto roku 2025, 25 lat samej konsoli, trzeba będzie zaprezentować. Witajcie w takim poglądowym filmiku, jak jedna z gier, którą niedawno otrzymałem, się sprawuje. Ale zanim przejdziemy do trybu kariery, to Wam pokażę arcade, jak on dokładnie wygląda. Póki co na razie jakby były dwa miasta, Nowy Jork i Londyn, a przypominam Wam, że gra Midnight Club wyszła właśnie w czasach, kiedy jeszcze te dwie wieże stały, to był rok 2000, dokładnie końcówka, więc jako tako jeszcze zdjęcie, powiedzmy, że już historyczne. I pokażę Wam mniej więcej, jak ta gra wygląda, bo większość ludzi kojarzy tą odsłonę jako już od tej trójki, od Remixa i tym bardziej od Los Angeles. To tu Wam pokażę pierwszą w ogóle odsłonę, jakakolwiek się pojawiła. I można zauważyć, że menu jest bardzo podobne do tego ze Smuggler's Runa, ponieważ tam też było dosyć proste menu. Dokładnie tak samo gra też jest na płycie CD, więc grając na oryginalnej konsoli jest troszkę głośniej, zważywszy na to, że napęd CD jest taki dosyć głośny. Dobra, tu już wszystko sobie wcześniej poustawiałem. Muzykę niestety musiałem odrobinę wyciszyć, bo jest na licencji. Z tej okazji też chciałem Wam pokazać ten filmik też głównie z tego względu, żeby nie tylko tak jakby uczcić PS2, bo PS2 jest dla mnie ważną konsolą, ale tak po prostu, żeby coś też innego na kanale było.
Tylko że ja tutaj nie mam... Mam mile na godzinę, ale to nic. Przynajmniej poglądowo wam pokażę, jak ta gra wygląda, bo nie jestem pewny do końca tego, czy twórcy serii Need for Speed EA, czy tam jakieś tam studio, nie pamiętam do końca, jakie tam studio odpowiada za tą serię Need for Speed, ale mi się wydaje, że tworząc Undergrounda jedynkę albo dwójkę prędzej, musieli sugerować się na pewno tym tytułem, z uwagi na dosyć fajny sposób poruszania się po mieście, tak jak tam został zaprezentowany później w Undergroundzie dwójce. Nie jestem akurat tego pewny, czy wzorowano się akurat... Co tu jest? O, proszę bardzo. Czy wzorowano się akurat na tej grze, czy na Driverze, jedynce czy dwójce? Tego nie jestem akurat pewny. Tu jest taka historia, bym powiedział, potrzebna do zbadania. Ale z uwagi na to, że gra toczy się raczej tak nocą, wieczorem, o wschodzie słońca, czy no tak już z mrokiem solidnym, to na tej mapie Nowego Jorku, jak sami widzicie, dużo się nie dzieje. W zasadzie grafika jest dosyć prosta w budowie. No, są bardzo pastelowe kolory, tekstury nie są jakieś wybitnie wymagające. Oświetlenie jakieś jest, nieźle to wygląda, ale kierowanie tymi pojazdami w momencie, jak mamy skok, czy nawet jakieś mocniejsze zakręty, to naprawdę no, dziwnie się tym kieruje, samochodem akurat. W ogóle wszystkimi się tu dziwnie jeździ. Jest takie dziwne poczucie tych czterech kółek. Nie wiem, jak to określić. Jakby się przyczepiło chyba zwykły karton i cztery kółka od <clears throat> wózka dziecięcego pewnie. Nic tam w sumie szczególnego. A tak po prostu wzięło mnie na takie nagranie, bo akurat zawsze w pamięci staram się mieć te daty niektóre. Wiem, że jeszcze PS2 miało premierę w Stanach Zjednoczonych 26 października i w Europie dopiero 24 listopada, ale można jakby parę razy obchodzić powiedzmy tą samą rocznicę, co już kto woli, albo wcale nie obchodzić, po prostu nie pamiętać o tych konsolach. To piękne piruety samochody robią. Mapa wydaje się być duża, ale nie jest. Wystarczy kilka chwil, żeby przejechać od jednego krańca na drugi i wygląda nieźle. Jak na początkową grę na etapie PlayStation 2 premierową, to na pewno jakbym miał tą konsolę od razu, to bym sobie tą grę też i dodał do swojego zakupu, bo byłby to jeden z pokazów technologicznych, gdzie konsola pokazuje, jak bardzo otwarte światy, samochodowe chociażby, miały bardzo duże znaczenie i tutaj chyba podróba FedExu była.
Ale ja bym chciał wam pokazać jeszcze jedną rzecz w sumie, bo w ustawieniach jest bardzo ciekawy suwak, a mianowicie jest coś takiego jak w ustawieniach obrazu sharpness, czyli ostrość. I nie bardzo wiem, do czego ta ostrość by była potrzebna, żeby ją przykładowo wyłączyć. Nie jestem tego pewny akurat. Ale wezmę akurat tryb kariery, który wczytam sobie, bo już wcześniej próbowałem tej gry. I na razie taksówką tylko możemy się poruszać. No nic, no zatem. Początek gry to wiadomo, że lekko nie będzie. Nie wiem, czym by się to objawiało z tą ostrością, bo w instrukcji nie ma w ogóle nic opisane na ten temat, jest jedynie tylko audio i sterowanie. A odnośnie wyświetlania obrazu to tu już Angel Studios nic nie objaśniło. Zrobiło tą grę oczywiście to studio, które w 2002 później przekształciło się w Rockstar San Diego i pierwszą grą z logiem San Diego była dopiero druga część Midnighta akurat. Bo tam jeszcze do 2002 wychodziły jakieś pojedyncze tytuły, typu Smuggler's Run 2, tam jakieś offroady, jeszcze z Angel Studios. A to efektem tego, że Rockstar w 2002 roku poprzejmował te pozostałe studia, które jeszcze były. Remedy, o ile dobrze pamiętam, i tam jeszcze kilka mniejszych. No i dobra. I mamy już tutaj podstawową część gry. Pierwszy wyścig jakby zrobiłem. On polegał na tym, że tam trzeba było dogonić jednego gościa, który nas podpierał w tym, co trzeba robić na mapie. I teraz mamy trzech kierowców, których musimy spotkać się z nimi i prawdopodobnie prześcignąć ich w jakimś określonym czasie przez dane punkty kontrolne. Zaraz zobaczymy w sumie, jak to działa, bo w Los Angeles z 2008 tak właśnie było, że się podjeżdżało do kierowcy i można było z nim odbyć wyścig. Nie wiem jak tutaj. To po prostu wygląda tak, że nie wiem, muszę do niego podjechać, jakiegoś magicznego przycisku użyć? Nie wiem. Zaraz się przekonamy. I to pokazuje też, jak PlayStation 2 niestety zestarzało się w różny sposób. To zależy, jaką grę wyświetlimy. Bo na przykład ta gra dobitnie faktycznie pokazuje, że jest to sprzed ćwierć wieku. Mogłaby spokojnie wylądować na Dreamcasta. Ja bym się wcale nie zdziwił, jakby była taka informacja o tym, że były takie plany. Tylko coś nie mogę dogonić tego typa. Selectem przybliżamy, oddalamy mapę, ale miarowo przybliżamy. I coś właśnie tutaj widzę, że no, będzie ciężko ich złapać. Chyba że się stykniemy osiami XY.
Ok, widać, że to jednak działa na innej zasadzie. Wybieramy telefon komórkowy i będą nam się pokazywały z brzegu kolejne trasy, kolejne wyścigi. Do pokazania innym, czy jesteśmy faktycznie dobrymi nocnymi ścigaczami, czy nie bardzo. To akurat widzę, dominują jeszcze te zasady. Też w zasadzie znane w Los Angeles, bo tam też do nas dzwonili z komórek i też mieliśmy okazję wziąć udział w takim wyścigu. Tylko że chyba taksówką będzie ciężko tego gościa wyprzedzić, bo pierwszy wyścig, co ciekawe, on nie jest jakiś wybitnie trudny. Jednak z uwagi na to, że te samochody, one mają dziwną trajektorię jazdy, mianowicie one jeżdżą już po tak ustalonej linii, dość sztucznie, że wyminięcie ich czasami bywało trudne. Na tamtym podejściu z pierwszym wyścigiem, gdzie były 3 pojazdy, musiałem 4 razy powtarzać aż, bo takie to było niewdzięczne. Ale tym razem wylądować na boisku w stylu NBA z pełnym rozmachem, no to czemu nie? No i tu nie ma żadnych cutscenek, nie ma tutaj żadnych takich widowiskowych obrazków, ponieważ jest to dosyć prosta gra w wyglądzie, jak widzimy nawet. Ona by idealnie się nadawała nawet pod kategorię gier z PS1. No ale wtedy trzeba było obcinać z grafiki. Jeszcze jedną trasę wam pokażę. Widzę, że mamy tutaj kolejny pojazd. Bueno, excelente. A z kategorii taksówek trzeba będzie podblokowywać. Dobra. Zmienię sobie kolor tego auta. Może dam sobie żółty, jeżeli będzie. Nie ma żółtego. Dobra, wezmę taki morski. Już znacznie dłuższa trasa. Także niby nic, nie wiem, wydaje mi się, że gra jest taka bardzo podstawowa, nawet w swoim kształcie obecnym. Chociaż wiadomo, kto co lubi, nie? Dla mnie to jest też dobitny przykład na to, że wydaje mi się, że inspirowali się twórcy Need for Speed tą grą. Mogli chociaż po części, zważywszy na akurat ustawione punkty kontrolne, które można odrobinkę pokonać je w sposób, jaki się chce przebyć, a nie, że ustalona taka ścieżka jest, tak jak właśnie w wielu wyścigach jest. Tu postawiono troszkę na dowolność, ale ta dowolność w pewnym momencie się kończy, kiedy widzimy, jak rywal jest bardziej przed nami niż za nami.
Więc to jest Midnight pierwszy. Została mi jeszcze tylko dwójka tak naprawdę do nadrobienia. Nie wiem, czy ja dam radę go wyprzedzić, ale spróbuję chociażby zobaczyć w ogóle trasę, jak ona wygląda dla Was. I myślę, że takim oto filmem przypominającym o PlayStation 2 jako bardzo ważnej konsoli. Ja w ogóle jestem zdumiony, że Switch zbliża się do tego wyniku legendarnego z PS2, bo niedawno ogłoszono oficjalny już całkowity wynik sprzedanych konsol PS2. Mówi się o około 160 milionach. O 160 milionach, co jest naprawdę bardzo niesamowitym wynikiem. Jak dla mnie mało który sprzęt byłby w stanie dokonać takiego niemożliwego kroku. Bo telefon to łatwo sprzedać, ale taki typowy sprzęt do gier to nie tak łatwo już dzisiaj. Trzeba coś nowego zawsze zawrzeć. O, i pięknie się przebiłem przez mury. Chyba trzeba będzie jeszcze raz zrobić. No to są jeszcze czasy, kiedy te gry wydawały się być nie że zabłędowane, a raczej mające jakieś drobne dziury i takie dosyć krótko robiono te gry. Chociażby widziałem taki na YouTubie materiał o tworzeniu już samej okładki. Dosyć taki fajny materiał, że jednak faktycznie te niektóre zdjęcia z okładek, one wcale nie wyglądają tak, jakby rzeczywiście tam się ścigali w tle i tak dalej, tylko tam pomalutku sobie jechali, a był dodany jedynie efekt rozmycia. Zablurowali pewne elementy, które wydają się być przyspieszone na jednej krawędzi karoserii i tak to już zostało. Ale zdjęcie bardzo fajne. Jedno z takich pokazowych, gdzie rzeczywiście był pomysł na zawarcie tych samochodów jako idealne uzupełnienie do gry akurat wyścigowej. Jeszcze raz spróbuję. Pokazuję też, że te wyścigi wcale nie są takie łatwe. Też one wymagają odpowiedniej taktyki na praktykę, praktycznego użycia odpowiedniego skrętu i nie uderzania w innych, bo to już eliminuje ciebie z wyścigu na wejściu, ale bardzo długie wprowadzenie jest, żeby ruszyć. Ale to nic, to akurat jest taki raczej detal.
I to też pokazuje jeszcze, jak PS2 i w sumie Switch będzie dosyć ważnym sprzętem na przyszłość. To pokaże, jak gry mają wyglądać. Jak gry mają przyciągać uwagę. I ja myślę, że z premierą Switcha drugiego, akurat oglądałem na świeżo zwiastun, w zasadzie zapowiedź konsoli, wygląda dla mnie całkiem spoko. Wygląda bardziej dojrzalej i wow, no tego bym się nie spodziewał akurat, że tam będą takie przyczepy. I czekamy, czekamy, jak się sprzęt przyjmie, bo myślę, że naprawdę zapowiada się bardzo ładnie Switch drugi. Czy będę brał na premierę? Raczej nie, będę czekał mniej więcej na zdarzenia późniejsze, co z tą konsolą będzie się działo, jakie będzie miała problemy przede wszystkim, ale myślę, że raczej Nintendo dopnie swego i sprzęt będzie zasługiwał na miano, tak jak Switch pierwszy i PS2. Dobra, widzę, że wyścig jest trudny, ale to nic. Najważniejsze, że pokaz się chyba udał, taką mam nadzieję. Pozdrawiam bardzo serdecznie i na razie.